Dzień dobry, nazywam się Mateusz Nogieć, jestem doradcą serwisowym w firmie Elcamp. Prowadzę serwis samochodowy i kempingowy. Obsługujemy pojazdy posprzedażowe, jak i w trakcie sprzedaży, czyli przygotowanie dla klienta. Oferujemy również pierwszy montaż akcesoriów karawaningowych, jak i również kompleksową obsługę po sprzedaży. Montujemy m.in. zawieszenia pneumatyczne, klimatyzację, anteny, ogrzewania postojowe i tego typu rzeczy do karawaningu. Jak i również przygotowujemy pojazdy do sezonu, czyli przygotowanie do zimy. Obecnie mamy 5 stanowisk do naprawy pojazdów, jak i do doposażenia. Wymieniamy również elementy blacharskie w samochodach, czy jeżeli zostały naruszone w szkodzie komunikacyjnej, czy też z innych czynników wpływających na szkody. Wymieniamy ściany, wymieniamy również szyby czołowe, czy to okienka zewnętrzne. Naprawiamy, rekonstruujemy pojazdy od A do Z. Jeżeli chodzi o zakres montażu, bardzo takim rozbudowanym systemem, jeżeli teraz chodzi o nasz montaż, to jest klimatyzacja czy ogrzewania wewnętrzne z firmy Truma. Tam rozbudowujemy to system komunikacji bezprzewodowej z telefonami komórkowymi, czy dodatkowo dokładamy jeszcze możliwość pomiaru ilości gazu w butlach. Również możemy się łączyć z urządzeniami, czy to z klimatyzacją, czy z samochodem, czyli widzieć, co się dzieje w samochodzie, bądź łączyć się z ogrzewaniem, czy też uruchamiać wodę bieżącą do mycia. Możemy uruchamiać poprzez wysłanie SMS do urządzenia. No i tutaj wiemy też, co dzieje się z gazem, ile mamy tego gazu, jaką butlę możemy też wpisać sobie do urządzenia, jaką wielkość butli mamy. Dodatkowo tylko musimy się zaopatrzyć w urządzenie odbiorcze do tych urządzeń. Tylko musimy mieć zachowane te urządzenia tej marki akurat. Na innych urządzenia, czy to Dometic, czy coś innego nie pójdzie. Każdy z tych sprzedawców ma swoje urządzenia, czy to będzie Teleco, czy Dometic, czy jeszcze jakaś inna firma. Mamy elektryka i mamy 4 mechaników. Ja osobiście specjalizuję się w systemie satelitarnym, w ogrzewaniach wewnętrznych kampera, czy to przyczepy i również w lodówkach czy toaletach, naprawy, serwisowaniu, rozpisywaniu wniosków gwarancyjnych, jak i obsługą klienta. Mamy tutaj przykład montażu akcesoriów na przykładzie samochodu Carthago. Wykonywany montaż agregatu Teller z silnikiem Yamahy. To jest TIG 3000, czyli 3 kW, pojemności 171 cm3. Jest montowany z butli istniejących w samochodzie, wyposażony w dwie butle, 11 kg i montujemy dodatkowo trójnik z niezależnym wejściem gazu pobierającego do agregatu prądotwórczego. Jest tutaj zamontowany akurat system Duo Control, także będzie nam się przełączał automatycznie. Nie musimy myśleć, że musimy uruchomić, odkręcić następny kurek butli, tylko będzie po prostu automatycznie pobierał zasilanie, jeżeli skończy nam się w jednej zacznie nam się pobierać zasilanie z drugiej butli. Ale takie działanie agregatu to zależy od obciążenia w samochodzie, ile cykli uruchomimy, jak długo też będzie pracował, ale spokojnie na jednej butli wytrwa nam do 3 dni, także 3-4 dni, także to spokojnie uciągnie z tej instalacji. Dodatkowo tu można jeszcze wyposażyć. Zamiast tych butli możemy w zewnętrzny zbiornik LPG tankowany na stacjach LPG, ale do tego dodatkowo musimy wykonać specjalistyczny montaż w zakresie uruchamiania cewki tego gazu, bo ten zbiornik też będzie się mieścił pod samochodem, to jest zbiornik walcowy, tylko podobnie montowany jak w samochodach osobowych, czyli które jeżdżą na zasilanie LPG, tak jak to w przypadku samochodów osobowych, tak samo i w kempingowych musimy mieć dodatkowy włącznik, w którym uruchomimy sobie cewkę gazu, żeby uruchomiła nam zasilanie na agregat. Dodatkowo montujemy też filtry do tego gazu, bo ten gaz mamy tak naprawdę brudny w Polsce. Nie jest tak dokładnie czysty. Montujemy dodatkowo filtry. Filtry możemy wykorzystać LPG, które są montowane do samochodów, ale najważniejszy, który chroni nam reduktor, bo musimy to ciśnienie zmniejszyć, czyli ten reduktor, który mamy w kamperze istniejący, który reszta elementów nam działa w samochodzie poprzez ten reduktor, możemy jemu zamontować filtry strumy. Takie filtry można też nabyć u nas. One nie są jakoś drogie, potem możemy wymieniać same wkłady, ale czy to do gazu LPG, czy to do gazu, który mamy w butlach propan-butan, możemy założyć te filtry i mamy pełną ochronę instalacji, że jakiś brud i zanieczyszczenia nie dostaną się do układu dysz i układu spalania, żeby nie powodowało nam dyskomfortu w czasie jazdy, w czasie użytkowania, że braknie nam gazu, czy któreś urządzenie nam się nie będzie chciało odpalić. Także warto zaopatrzyć się w takie filtry i co rok po prostu sobie je zmieniać, potem same wkłady. Akurat w tym samochodzie klient zażyczył sobie, żeby agregat był podłączony pod główne zasilanie 230 V, czyli tam, gdzie mamy bezpieczniki typu S, automaty. Będzie tam dodatkowo dołożony specjalny przekaźnik, żeby podczas ładowania samochodu i gdyby był uruchomiony również agregat, nie spotkały się napięcia, bo wtedy mogłoby nam dojść do nieszczęścia. Dlatego tam będzie właśnie to urządzenie domontowane. Jeżeli chodzi o ten agregat, on jest już wyposażony w nowszy wyświetlacz, bo wcześniej były starsze wyświetlacze, dlatego Teller sobie zmienił te wyświetlacze. Służą do uruchomienia agregatu, jak i wejścia w menu, czy informacji o motogodzinach. Motogodziny są ważne dla agregatu, bo wtedy, jeżeli wiemy, ile ma motogodzin, mamy dołączoną instrukcję, wiemy, kiedy mamy zrobić przegląd, wymienić olej czy filtry w urządzeniu, bądź świece i tym podobne elementy. Jeżeli chodzi o ten panel, mamy też informację o jakichś błędach, czy jeżeli nam się nie załącza napięcie 230 V, albo jeżeli wymaga serwisu, to mamy też ikonę z kluczykiem na wyświetlaczu.